Pewnie spotkałeś memy, w których ojciec wychodzi po mleko do sklepu i nie wraca. Niektórych to bardzo bawi, ale w rzeczywistości brak ojca skazuje dziecko na ciężką przyszłość pełną cierpienia, przemocy i problemów psychicznych. Dlaczego kobietom pozbawionym ojca trudniej jest budować relacje partnerskie? Czy niższe poczucie wartości to efekt braku miłości ze strony ojca? Przeanalizujmy ten temat. Jeśli lubisz spędzać czas z moim głosem, to po obejrzeniu odcinka wpadnij na nie wiem kropka p l po swój egzemplarz audiobooka Jak zdobyć wymarzoną pracę. Kompletny przewodnik po rynku pracy przeprowadzi Cię przez każdy etap rekrutacji i pozwoli już teraz zacząć budować swój status na kolejne lata. Interakcje dzieci z rodzicami mają wpływ na sferę emocjonalną potomstwa. Z perspektywy córek ojcowie zazwyczaj wzmacniają poczucie bezpieczeństwa, między innymi za sprawą ogólnego opanowania emocjonalnego i patrzenia z dystansem na niektóre aspekty. Mają oni również bardzo silną rolę w budowaniu poczucia własnej wartości u córek, a także w kreowaniu idei, które będą one wyznawać już jako dorosłe kobiety. Pojawia się jednak pytanie, jakie konsekwencje dla córek wynikają z braku ojca? Na wstępie warto zaznaczyć, że przyczyny nieobecności, a także jej przejawy mogą być różne. Niekiedy jest to rozwód czy separacja rodziców, innym razem praca zawodowa, która uniemożliwia regularne spotkania z dziećmi, a czasem powodem jest śmierć. Okazuje się jednak, że śmierć ojca, chociaż również rodzi szereg konsekwencji, jest łatwiejsza do zinterpretowania dla dziecka. Badacz Dave O'Dwyer pokusił się nawet o stwierdzenie, że chociaż śmierć rodzica jest traumatyczna, wiąże się też z pewnością i poczuciem klarowności. Innymi słowy, chociaż trudno dziecku pogodzić się z tą sytuacją i odnaleźć w nowej rzeczywistości, to śmierć jest jednoznaczną informacją, która nie budzi wątpliwości i nie pozostawia pola do nadinterpretacji. Kiedy natomiast ojciec odchodzi z własnego wyboru i separuje się od rodziny, w umysłach dzieci narasta niezrozumienie tej decyzji i postępuje obwinianie się za nią. Dzieci często nie rozumieją, dlaczego rodzic odszedł, opuścił dom i mieszka gdzie indziej. Nie potrafią sobie tego zracjonalizować i szukają winy zdarzenia w sobie, czując ogromne odrzucenie, co ma niewyobrażalny wpływ na ich dalsze życie emocjonalne. Problemy z poczuciem własnej wartości. Dave O'Dwyer w dwa tysiące siedemnastym roku przeprowadził wywiady z pięcioma psychoterapeutami zajmującymi się terapią dzieci, których ojcowie byli nieobecni. Okazało się, że o ile chłopcy dotknięci taką sytuacją mają tendencję do uzewnętrzniania swoich emocji związanych przykładowo z rozwodem czy separacją rodziców, o tyle dziewczynki kierują swoje emocje do wewnątrz i internalizują je, szczególnie jeśli chodzi o poczucie odrzucenia. Wszystkiemu towarzyszy obwinianie się za separację rodziców. Według The Office of National Statistics w dwa tysiące piętnastym roku dziewiętnaście procent dzieci czuło się, jakby odejście czy odseparowanie się rodzica było ich winą. Winie tej zwykle towarzyszyła niska samoocena i częstsze objawy depresji. Co warte odnotowania, córki zazwyczaj obwiniają się za zaistniałą sytuację bardziej i, jak już zostało wspomniane, kierują swoje emocje do wewnątrz, przez co trudniej im sobie z nimi poradzić. Wówczas sukcesywnie spada u nich poczucie własnej wartości, co rzutuje na wszystkie istotne sfery życia córek, od edukacji przez pracę po postrzeganie swojej fizyczności i relacje romantyczne. Trudności w relacjach partnerskich. Kobiety, które wychowały się bez wystarczającego i odpowiedniego udziału ojca, mają skłonność do wchodzenia oraz budowania niezdrowych, wręcz niekiedy toksycznych związków. Powód wydaje się być oczywisty. Ojciec dla większości kobiet jest pierwszym mężczyzną, z jakim tworzą relacje. Staje się zatem wzorcem i archetypem mężczyzny. Jeśli ten wzorzec jest niewłaściwy lub nie ma go wcale, to kobieta może nie wypracować zdrowych mechanizmów zachowania się względem mężczyzn oraz może mieć niewłaściwe kryteria względem tego, jakiego mężczyzny oczekuje i poszukuje. Relacja z ojcem jako pierwsza relacja z mężczyzną w życiu kobiety stanowi zatem podstawę tego, jak mogą wyglądać jej związki w dorosłym życiu, w zależności od tego, jakie mechanizmy zostaną wypracowane w procesie wychowania. John Bowlby, brytyjski psychiatra i psychoanalityk, stworzył tak zwaną teorię przywiązania. Definiuje ona przywiązanie jako trwały czynnik psychologiczny tworzenia więzi między istotami ludzkimi. Czynnik ten wypracowuje się właśnie w dzieciństwie i determinuje to, jak mogą wyglądać relacje w przyszłości. Przykładowo, jeśli córka zdoła stworzyć z ojcem dobrą relację, w której czuje się komfortowo i bezpiecznie, to nabiera wzorców postępowania, które umożliwią jej budowanie podobnych, zdrowych mechanizmów już w dorosłym życiu. Zdrowa relacja z rodzicami stanowi bowiem bezpieczną przestrzeń do eksplorowania i uczenia się rzeczywistości, w tym do poznawania własnych emocji. Brak właściwej i zdrowej relacji córki z ojcem może rodzić przyszłe trudności z budowaniem zaufania w relacji partnerskiej, a także może negatywnie wpływać na intymność w związku ze względu na zaburzone postrzeganie swojej wartości. Jedną z metod, które kobiety stosują jako pewnego rodzaju strategię obronną, jest unikanie relacji miłosnych bądź wchodzenie w nie bez pełnego emocjonalnego zaangażowania. Z racji, że już raz doświadczyły brutalnego odrzucenia emocjonalnego przez mężczyznę, w tym przypadku ojca, trwałe piętno wywołane przez to doświadczenie nakazuje im trzymać dystans. Nie chcą ryzykować ponownego zranienia. Świadomie lub nieświadomie unikają zbliżania się do ludzi. Mogą tworzyć powierzchowne relacje, w których nie ujawniają siebie w pełni i wkładają bardzo mało wysiłku w poznanie innych. Łącząc problemy z poczuciem własnej wartości oraz trudności w budowaniu relacji, można otrzymać naprawdę wybuchową mieszankę. Kobiety pragnące akceptacji i bliskości mogą nawet nieświadomie wpakować się w związek, w którym dosłownie będą niszczone psychicznie, a być może nawet stosowana będzie wobec nich przemoc. Odrzucenie ze strony ojca w dzieciństwie dla niektórych stanowi traumę, dlatego też nie chcą ponownie w dorosłym życiu doświadczyć czegoś podobnego. W tym przypadku tym czymś jest odrzucenie przez partnera. Dlatego kobiety z takim bagażem doświadczeń mogą nie wyznaczać jasnych granic, przykładowo w sferze seksualnej, ulegać partnerowi, a nawet trwać w przemocowym związku, a to wszystko z obawy przed odrzuceniem. W skrajnych przypadkach może to nawet prowadzić do syndromu sztokholmskiego, czyli przywiązania emocjonalnego do swojego oprawcy. Nieodpowiedzialne korzystanie z seksualności. Córki, z którymi ojcowie nie zbudowali dobrej i wzorcowej relacji, mają statystycznie większą skłonność do wcześniejszego podejmowania się aktywności seksualnej. Wcześniej przeżywają inicjację, a także częściej zachodzą w nieplanowaną ciążę, nawet w nastoletnim wieku. Z drugiej strony córki, które miały to szczęście, że doświadczyły dobrej i zdrowej relacji z ojcem, statystycznie rzadziej zachodzą w ciążę jako nastolatki. Opóźniają angażowanie się w związki seksualne do momentu, aż będą pewne, dłużej czekają na ślub i dzieci, a kiedy już znajdą męża, ich małżeństwa są bardziej satysfakcjonujące emocjonalnie, stabilne i długotrwałe. Oczywiście informacji tych nie należy traktować jako bezpośredni i jedyny związek przyczynowo-skutkowy, ponieważ jest mnóstwo innych czynników, które również mają wpływ na decyzje odnośnie życia seksualnego. Przykładowo, dorastanie bez ojca często wiąże się również z gorszym statusem materialnym czy większą skłonnością do popadania w uzależnienia, które również mogą przyczyniać się do wcześniejszych inicjacji seksualnych. Zatem brak relacji z ojcem nie jest jedyną przyczyną, a raczej stanowi jeden z wielu istotnych aspektów, które powodują nieodpowiedzialne wybory seksualne u kobiet. Podatność na uzależnienia. Nieobecność ojca może spowodować, że córka dorasta w wielu toksycznych przekonaniach, a także obraca się w destrukcyjnych środowiskach. Nie można dziwić się takim decyzjom i zachowaniom, w końcu wszyscy trafiamy tam, gdzie odnajdujemy akceptację swojej osoby. Niestety, środowiska, w których znajduje się upragnioną akceptację, mogą okazać się destrukcyjne, chociażby ze względu na używki, które często stanowią tam element spajający grupę. Na pewno kojarzysz ze swojego otoczenia grupy ludzi, którzy spotykają się zawsze przy alkoholu lub innych używkach. Bardzo często ukrywają się z tym, bo nawet nie są jeszcze pełnoletni. Jednak mechanizm ten jest tak naprawdę manifestacją problemów wynikających ze środowiska domowego, w jakim się dorastało. Jeśli dziecko, w tym przypadku córka, nie uzyskuje zrozumienia i akceptacji w domu, to naturalnie będzie jej szukać gdzie indziej, znajdzie sobie inne środowisko, które ją w cudzysłowie wychowa. Trafienie do grupy, w której czynnikiem integrującym są używki, wcale nie jest trudne. Wówczas rośnie również prawdopodobieństwo popełniania przestępstw czy sięgania po narkotyki, a także wspomniane wcześniej zajście w nieplanowaną ciążę. Dlatego dobre środowisko domowe jest tak ważnym czynnikiem w dorastaniu każdego człowieka.
Zaburzenia odżywiania. W książce The Parent's Guide to Eating Disorders autorki Marcia Herrin i Nancy Matsumoto piszą, że dziewczęta, których ojcowie są nieobecni fizycznie lub emocjonalnie, są bardziej narażone na rozwój zaburzeń odżywiania. Jadłowstręt psychiczny, bulimia, objadanie się, dysmorfia ciała oraz inne zaburzenia odżywiania są bardziej prawdopodobne, jeśli dziewczynka nie miała zdrowej relacji z ojcem w okresie dorastania. Córki pozbawione zdrowej relacji z ojcem są również dwukrotnie bardziej narażone na otyłość. I podobnie jak w przypadku kilku poprzednich punktów, nie jest to bezpośrednia i jedyna przyczyna, a jedynie jeden z wielu czynników środowiskowych, które wpływają na podejmowanie określonych wyborów żywieniowych. Zostało wcześniej wspomniane, że kobiety pozbawione dobrej relacji z ojcem często mają zaniżone poczucie własnej wartości i nie doceniają swojego wyglądu. Łączy się to z postępującymi zaburzeniami odżywiania, które mogą być desperacką próbą poprawy swojej sylwetki. Trudne dzieciństwo. Ostatni omawiany skutek, czyli właśnie trudne dzieciństwo, wydaje się być nieintuicyjny, bowiem większość osób, zastanawiając się nad konsekwencjami braku relacji z ojcem, pomyśli raczej długoterminowo, o skutkach, które wyjdą na jaw dopiero w dorosłym życiu. Okazuje się jednak, że już dzieciństwo samo w sobie może być bardzo trudne. Jednym z efektów braku relacji z ojcem są chociażby problemy w nauce i zdobywaniu kolejnych szczebli edukacji. Wczesna nieobecność ojca jest związana zarówno z wolniejszym rozwojem poznawczym, jak i statystycznie gorszymi wynikami w nauce. To może być kłopotliwe, szczególnie dla dziewczynek, ponieważ to właśnie do nich przylgnął stereotyp, że powinny się lepiej uczyć i zdobywać jak najlepsze oceny. Społeczne przekonania są tak skonstruowane, że jak chłopiec się źle uczy, to nie ma tragedii, jednak dziewczynce zwyczajnie nie przystoi otrzymywać niskich ocen. Dlatego też mogą spotykać się z pewną stygmatyzacją. Jednak niestety na edukacji problemy się nie kończą. Dzieci z rodzin pełnych mają zazwyczaj lepsze warunki ekonomiczne niż dzieci z domów, w których ojciec jest nieobecny. Status materialny domu rodzinnego może wyznaczać perspektywy zawodowe, co determinuje ogólną poprawę jakości życia. Niektóre analizy wskazują nawet, że wśród niemowląt porzuconych przez ojca jest znacznie większe prawdopodobieństwo śmierci w młodym wieku. Zatem jest to czynnik, który wpływa nie tylko na jakość życia, ale w wielu przypadkach również na sam fakt życia. Podsumowanie odcinka. Jak widzisz, obecność ojca, nie tylko fizyczna, ale również emocjonalna, jest niezwykle ważnym czynnikiem determinującym jakość dalszego życia, szczególnie dla kobiet. W ich przypadku bowiem mocno rzutuje to na wybory dotyczące relacji partnerskich w przyszłości. Dlatego w tym miejscu warto zwrócić się w kierunku obecnych i przyszłych ojców. Bądźcie zaangażowani, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie, w życia własnych dzieci. Dawajcie im wsparcie, zrozumienie i akceptację, których tak bardzo potrzebują.
Jeśli chcesz odcinek o wpływie braku ojca na życie mężczyzny, oceń film i napisz komentarz. Nie zapomnij również wpaść na nie wiem kropka p l. W ten sposób wspierasz działalność kanału i możesz oglądać jakościowe materiały. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.